Co u osoby tak silnej, tak idącej do przodu mogło spowodować właśnie ten moment, jakby to powiedzieć, pauzy, gdzie musisz zadbać o siebie właśnie w ten sposób?
Po prostu w pewnym momencie był zbiór sytuacji, gdzie dużo bliskich dla mnie osób zrobili mi, jakby moi już byli przyjaciele, coś bardzo złego i nie umiałam w stanie pojąć, jak może wyglądać jakby moja droga tak, że ktoś jeden odszedł i dosłownie w przeciągu miesiąca kolejna osoba i kolejna. I było to dla mnie coś tak ciężkiego i niezrozumiałego, że nie wiedziałam, czy to ja jestem zła w tych przyjaźniach, czy to ja zawiniłam, czy to te osoby, a to były takie długo, wieloletnie przyjaźnie. I najgorszy mój strach na świecie, czegoś, co po prostu jest moim taką piętą achillesową, to jest właśnie utrata jakiejś osoby. Takie tematy to jest jakaś dla mnie coś najgorszego i myślę, wydaje, że to jest jakby główny temat, który muszę poruszać. Jeśli chodzi o jakiekolwiek czarne myśli w mojej głowie, to są zazwyczaj właśnie myśli typu kiedyś moich rodziców nie będzie, kiedyś stracę moich przyjaciół. Jest jakąś tak moją ogromną fobią, że stwierdziłam w pewnym momencie, że blokuję sobie energię i blokuję sobie moje życie tym i to po prostu było już tak przytłaczające, że musiałam sięgnąć po jakąś pomoc, żeby zmienić trochę to myślenie.